Dostaję od Was mnóstwo wiadomości z pytaniami, jak to jest, że jestem taki stary, a jestem na pierwszym roku kierunku lekarskiego. Ile ja mam w ogóle lat i jak to się stało, że studiuję lekarski. Mam trzydzieści cztery lata i jestem na pierwszym roku studiów stacjonarnych, czyli tych bezpłatnych, na gdańskim Gumedzie. Dostałem się tutaj, dostałem się też na inne uczelnie, ale mieszkam w Gdańsku, więc to była moja jedyna tak naprawdę sensowna uczelnia, na którą mógłbym pójść i nie rozwalić sobie całego życia. Dlatego postanowiłem za wszelką cenę dostać się do Gdańska, no i udało mi się, z czego się bardzo cieszę. Ogólnie moja droga na medycynę wyglądała w ten sposób, że byłem w klasie medycznej w liceum, ale nie zdawałem biologii ani chemii na maturze i musiałem teraz podejść do tych egzaminów ponownie, dlatego że pięć lat po maturze w styczniu postanowiłem spróbować napisać biologię i chemię, niezbyt się do tego przygotowując, ale zdałem je wtedy na pięćdziesiąt pięć i na czterdzieści osiem procent, no ale tak jak mówię, w styczniu podjąłem decyzję w czasie studiowania innego kierunku i nie przygotowywałem się zbytnio, poszedłem tak no, w dużej mierze na odwal przygotowany, patrząc na to z perspektywy czasu. No ale napisałem tak, jak napisałem i myślałem, że na tym skończyła się moja ścieżka jakby w ogóle na jakikolwiek kierunek medyczny, dlatego że sądziłem, że trzeba zdawać maturę od zera, w sensie polski i wszystkie inne przedmioty, matematykę od nowa. W zeszłym roku okazało się, że jest inaczej i że nie muszę zdawać wszystkiego, tylko biologię i chemię, żeby dostać się na te studia, co postanowiłem zrobić. Ja zdawałem w formule dwa tysiące piętnaście, dlatego że jestem po trzyletnim liceum, więc kupiłem sobie książki do biologii, do chemii, tak żeby przygotować się do matury. Biologii uczyłem się z książek z liceum, takich z dwa tysiące piętnastego roku, robiłem sobie notatki i tak dalej i po prostu siedziałem i ryłem. Natomiast chemii, której nigdy nie byłem wielkim fanem jakoś, w sensie ogarniałem to w miarę, ale nie lubiłem mojej pani od chemii, w ogóle nie lubiłem chemii, już w liceum po prostu miałem do tego wstręt, więc musiałem się jej praktycznie nauczyć od zera. Zrobiłem to z kursem maturalnym, bo miałem wykupiony kurs maturalny z biologii i z chemii na kursy do matury kropka p l. To nie jest żadna reklama, korzystałem z tego, oceniam tak na cztery i pół, powiedzmy na pięć, bo były błędy. Zgłaszałem te błędy, mam nadzieję, że już w tym roku są one poprawione, no bo wiadomo, że to tak na bieżąco tego nie poprawią, ale mam nadzieję, że w tym roku już jest lepiej. Ogólnie jest to super narzędzie dla osób, które są wiele lat po szkole i muszą sobie wszystko gruntownie przypomnieć. Od października do lutego dałem sobie czas na to, żeby przerobić cały materiał z biologii i z chemii z trzech lat liceum, a od lutego postanowiłem już robić arkusze maturalne i powtórki tego, co się uczyłem. Ten czas przygotowań do matury był naprawdę wymagający i trwało to codziennie od czterech godzin do nawet powiedziałbym ośmiu, dziesięciu, zależy od dnia, zależy od tego, co robiłem, czy pisałem na przykład dwie matury i sprawdzałem je później, czy tylko um, uczyłem się, ale naprawdę nie miałem praktycznie wolnego przez cały ten czas. Przerwę zrobiłem tylko na święta i jeden weekendowy wyjazd, który mieliśmy ze znajomymi. A tak to codziennie po prostu się uczyłem. Poza nauką z tych dwóch źródeł, czyli z książek i z tego kursu maturalnego, uczyłem się też analizując to, co jest na stronie C K E w sprawozdaniach po maturach. To jest bardzo ważna rzecz, dzięki której łatwo można zrozumieć, jakie błędy powodują wyzerowanie odpowiedzi. W sensie, jakie błędy sprawią, że na pewno nie dostaniemy punktów. I po każdym napisaniu matury, sprawdzeniu jej sobie, później czytałem sprawozdania i na tej podstawie wyciągałem wnioski. Poza tym korzystałem też z innych źródeł, tak żeby zgłębić pewne tematy bardziej, bo niektóre mnie po prostu zainteresowały, a niektóre było mi naprawdę ciężko pojąć. No nie byłem nigdy jakiś super z matmy, czy, czy tak w ogóle no nie lubiłem tego, więc musiałem się nauczyć w ogóle liczenia logarytmów i tak dalej do P H na przykład, do zadań, bo niestety w Formule dwa tysiące piętnaście kalkulator podstawowy był jedynym dopuszczalnym, więc nie dało się użyć po prostu kalkulatora do policzenia tych logarytmów do P H. No i niektórych takich rzeczy naprawdę, jakieś tam układy równań, coś tam, no serio, ja jestem już stary i nie pamiętam tego w ogóle z liceum, jakoś to wtedy zdałem, ale od tego czasu dużo minęło, nie? Więc dzięki temu, że miałem te kursy, to jakoś mi się udało, ale dodatkowo szukałem sobie odpowiedzi na YouTubie, bo na YouTubie można znaleźć mnóstwo naprawdę interesujących treści i można stamtąd wyciągnąć mnóstwo wiedzy, jak się chce. Korzystałem głównie z kanałów Imago Biologia, Ani od Biologii, tam są takie słodkie rysuneczki, może nie dla każdego, ale w sumie spoko. I poza tym też Chemol oraz Luzchemia. I tam były rozwiązania różnych zadań i pewne rzeczy też wyjaśnione. Korzystałem też z innych kanałów, ale już teraz tak nie pamiętam dokładnie, bo szukałem raczej po tematach niż po kanałach konkretnych. No i naprawdę trzeba się było zanurzyć w tym świecie i przygotować fest, żeby zdać tą maturę tak, jak chciałem. No i udało mi się, z czego się <laughs> bardzo cieszę. I no chyba tyle, jeśli chodzi o moje przygotowania do matury. Mnóstwo pracy, ale opłaciło się. Teraz jestem na studiach, o których marzyłem i mam nadzieję, że teraz już będę się uczył innych rzeczy. Chociaż w sumie już się ich uczę i powiem wam, że było warto. Ci, którzy się zastanawiają nad studiami w późniejszym wieku, jeżeli martwicie się o to, że po prostu jesteście za starzy i was wyśmieją, to absolutnie nie. U mnie na roku są osoby starsze, w sensie starsze, no takie jak ja na przykład jest moja rówieśnica. Są też inne osoby w podobnym wieku, trochę młodsze, ale na przykład koło trzydziestki. Są też na innych uczelniach osoby w podobnym wieku. Mnóstwo osób do mnie pisze na Instagramie, na TikToku w tej sprawie właśnie, żeby napisać, że są też na czymś tam, albo są już na którymś roku wyżej, ale też zaczynali później. Także tym się w ogóle nie przejmujcie. Jeżeli macie takie możliwości, żeby jakoś sobie poradzić finansowo na tych studiach przez ten czas, wiadomo, pierwszy rok na pewno jest najtrudniejszy, taki trzeba jednak się nauczyć, uczyć i, i tak dalej i ogarnąć ten cały bajzel związany ze studiowaniem. Później już jest trochę łatwiej chyba, żeby jakoś pogodzić pracę z, ze studiowaniem, ale no jak się chce, to się uda. Więc jeżeli tylko to was hamuje, to próbujcie. No i to chyba tyle. Jeżeli będziecie próbować, to powodzenia i mam nadzieję, że odpowiedziałem na większość waszych pytań. No dobra, to tyle.